Witam Państwa bardzo serdecznie w audycji radiowej pod tytułem Stare wartości nie rdzewieją. Ja nazywam się Piotr Lange, a moim dzisiejszym gościem jest długo wyczekiwany Jan Górecki.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Janku, jesteś uczestnikiem tegorocznej rekrutacji do Sejmu Dzieci i Młodzieży. Temat tegorocznej rekrutacji brzmi: jakie ideały żołnierzy Armii Krajowej i Narodowych Sił Zbrojnych przetrwały i odniosły zwycięstwo? Które z tych wartości są dla Ciebie ważne? Którego bohatera zdecydowałeś się przedstawić w ramach tej rekrutacji?
Jeszcze raz dzień dobry Piotrze, dzień dobry Państwu wszystkim. Tak, zgadza się, jestem uczestnikiem rekrutacji do Sejmu Dzieci i Młodzieży. Wybrałem bohatera, którego myślę bardzo wiele osób może kojarzyć. Jest to Józef Franczak, jego pseudonim to był Lalek. On urodził się dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset osiemnastego roku i przez ponad dwadzieścia lat swojego życia działał konspiracyjnie, na początku przeciwko trzeciej Rzeszy, później przeciwko komunistycznym władzom Polski i Armii Czerwonej. Myślę, że ta postać jest naprawdę osobą, którą warto przedstawić i po prostu chciałbym się podzielić z wszystkimi słuchaczami naszego programu tym wspaniałym człowiekiem.
Tak, bez wątpienia wiele osób słyszało o, jak się mówi, ostatnim żołnierzu polskiej konspiracji, który e, zginął w walce. Janku, dlaczego zdecydowałeś się przedstawić akurat go?
Powiem Ci, Piotrku, że decyzja, kogo, kogo wybrać na, na tego bohatera, długo trwała. Miałem wiele osób do, do, do rozpatrzenia, ale zdecydowałem się wybrać właśnie go, ponieważ bardzo spodobała mi się i bardzo jestem zaskoczony jego determinacją i walką mimo różnych przeciwności losu, które spotkał podczas swojego życia. I myślę, że jego postawa, jego życie i jego działalność, mimo wielu, wielu nieprzyjemności, które go podczas tego życia spotkały, może być przykładem dla dzisiejszych ludzi, szczególnie dla dzisiejszej młodzieży, która w dzisiejszym świecie pandemii, wojny też niejednokrotnie musi spotykać się z przeciwnościami losu, rzeczami, które im się nie podobają i głęboko wierzę, że muszą być w tym bardzo wytrwali i walczyć mimo wszystko.
Rozumiem. A co zrobiłeś, aby rozpowszechnić wiedzę o wybranym przez ciebie bohaterze? Jakie są efekty twojej pracy i dlaczego właśnie do takich e, sposobów przekazu informacji e, się uciekłeś? Dlaczego to właśnie te sposoby przekazu informacji wykorzystałeś?
Tak jak powiedziałem przed chwilą, swoje działania kieruję głównie do młodzieży, ponieważ to one będą stanowiły przyszłość naszego narodu. To y, dzisiejsza młodzież, dzisiejsza dzisiejsi nastolatkowie będą rządzili naszym krajem za kilkadziesiąt, kilkanaście lat i myślę, że właśnie im należy dostarczyć wiedzy tak naprawdę, która nie jest nauczana bardzo często w szkołach, która jest pomijana, ewentualnie jest robiona w okresie, w którym mało kto przychodzi do szkoły lub wielu uczniów już nie ma do tej szkoły chęci przychodzić. I mm, właśnie myślę, że oni powinni o tej wiedzy, o takich bohaterach, nie tylko o Lalku, ale również o innych żołnierzach wyklętych, dowiadywać się właśnie z wielu innych źródeł. Młodzież, dla młodzieży to najlepszy środek przekazywania takich informacji. Pytałeś się również, jakie działania podjąłem w tym temacie, aby rozpowszechnić to pośród młodzieży. Oczywiście dzisiaj świat istnieje w bardzo dużym stopniu w internecie, więc zrobiłem posty na swojego Instagrama, na swojego Facebooka, rozpowszechniłem informacje na ten temat na te, w grupach tematycznych, czyli w grupach, w których osoby piszą, debatują na temat historii, gdzie głównie były osoby młode. Oprócz tego dzisiaj młodzież głównie posługuje się obrazkami, tak zwanymi memami, które, jak być może wiesz, mają polegać na tym, że obrazek połączony z śmiesznym tekstem ma wywołać uśmiech, przez co, mam nadzieję, osoby, które czytały i słyszały o mnie, miały możliwość zapamiętania mojego wybranego bohatera. Oprócz tego nie, nie polegałem tylko na tym, aby działać w internecie, polegam również w, życie, w życiu stacjonarnym, w świecie stacjonarnym. Powoli koniec tych wszystkich obostrzeń i można się na to zdecydować. Rozdawałem ulotki w swoim mieście i głównie zaczepiałem osoby młode, żeby one się dowiedziały o, o, o naszym bohaterze. Oraz w szkole próbowałem rozpromować tego mojego bohatera wśród swoich rówieśników i, i wśród innych osób znajdujących się w mojej szkole.
Rozumiem. Niektóre środki przekazu, które wykorzystałeś, bez wątpienia są oryginalne. A Janku, proszę powiedz, które z wartości i ideałów, które reprezentował przez ciebie wybrany Józef Franczak, są ci szczególnie bliskie?
Hmm. Piotrze, to jest bardzo dobre pytanie, które zadałeś. Jak mówiłem wcześniej, jego determinacja i walka mimo wszystkich przeciwności losu jako przykład dla dzisiejszej młodzieży być może jest jedną z tych cech, które najbardziej sobie cenię. Natomiast jak tak teraz sobie o tym myślę, to jeszcze przychodzi mi do głowy miłość do ojczyzny.
Każdego dnia y, potrzebujemy ją tak naprawdę, a wiele osób, szczególnie młodych, nie wie, jak to robić, bo mówią, kiedyś to było w cudzysłowie oczywiście łatwiej, bo była wojna, było można walczyć za ojczyznę, a dzisiaj, kiedy jest względny pokój i, i nie trzeba jeszcze póki co takich działań podejmować, można, mm, nie, nie wiedzą, jak to robić. I powiem Ci szczerze, że poprzez takich bohaterów y, można również promować y, jakiś sposób, jak, jak miłować ojczyznę w dzisiejszym, innym niż te osiemdziesiąt lat temu czy siedemdziesiąt lat temu świecie. Józef Franczak o pseudonimie Lalek był postacią na pewno wyjątkową, niepowtarzalną i, i bardzo miał cechy, które powinny przyświecać dzisiaj młodemu pokoleniu. Osobom, które wielokrotnie nie wiedzą, co robić w swoim życiu, osobom, które potrzebują jakiegoś kierunkowskazu, jakiegoś celu, do którego powinny dążyć i nawet jeżeli sobie ten cel wyznaczą, to później nie wiedzą, co dalej, nie wiedzą, jak trwać w dążeniu do tego celu, a Józef Franczak pokazuje nam, że jakikolwiek sobie cel weźmiemy, jaki sobiekolwiek cel wyznaczymy, przy odpowiednio długim i wytrwałym działaniu do osiągnięcia tego celu jesteśmy w stanie to zrobić i przy, nawet przy niesprzyjających warunkach, zdradzających współpracownikach oraz y, otaczającej cię, otaczającym cię środowisku i otoczenie twoje, które jest przeciwko tobie w wielu przypadkach, można osiągnąć naprawdę wiele i, y, i sprawić, y, że dołożyć tą swoją małą cegiełkę do tego, że, że zmieni się coś tak ogromnego jak upadek reżimu komunistycznego w kraju.
Rozumiem. Dziękuję Ci bardzo, Janku, za wypowiedzenie się dzisiaj. Słuchaczom dziękuję za uwagę. Mówił do Was Piotr Lange.
I Jan Górecki.
Do usłyszenia następnym razem.
Dziękuję ślicznie, do zobaczenia.